Siemano wędkarze Jedi. Praktycznie jak co weekend ruszyliśmy nad wodę. Miejsce, myślę, że już, już znane wam.
A, w kilku odcinkach było.
Tak, w kilku naszych odcinkach. Jedna z mniejszych, ale ulubionych przez nas, przez nas rzek, rzeczek w Holandii. No i co? Próbujemy dzisiaj z Michałem tyczkować. Jarek jak zwykle klasyka. Klasyka tematu, czyli federki. I myślę, że co? Że trzeba by zajrzeć w gary.
Chodzi o,
Zobaczyć, podejrzeć, co oni tutaj mącą, żeby wiedzieć, jak ich obejść, nie?
Chodzi o to, że Linge to jest, moją, to jest moja ulubiona rzeka, jeśli chodzi o Holandię. Nie jest to duża rzeka, ale zawsze klimat nad tą rzeką, miejsca są bardzo urokliwe, nawet jeśli się nie połowi, to i tak jest fajnie. Szybko, żeby nie zanudzać gotowaniem. Na dzisiaj trochę inaczej. Bardzo dużo zanęty, minimalna ilość gliny. Dałem sześć kilo zanęty, zwykłej taniej zanęty, jakieś dwa cztery kilogramy federa, jedną, jedną paczkę yy, leszcza i bezpośrednio to zanęta jest w tej chwili przemoczona lekko.
Pokaż może te zanęty dokładnie, jak to, jak to wygląda.
To jest zanęta F Z.
Aha, czyli ta
Chyba najtańsza zanęta jaka jest, bo dwa kilo.
feder, tak dwa razy i leszcz.
Tak, na kilo kosztuje cztery pięćdziesiąt, więc... A w sumie dzisiaj mamy taki mały challenge, bo mamy drogą zanętę. Ty jakiś tam Marcele przygotowałeś?
Tak, właśnie chcia... nie chciałem ci przerywać. Dzisiaj można nazwać to taki trochę wypad tanio V S drogo.
Tak.
Ja dzisiaj troszeczkę, że tak powiem, e, e, zaszalałem, bo wziąłem dwie zanęty Marcela. Zaraz pokażę je dokładnie jakie, jak, jak to będę mieszał.
I bezpośrednio
Czyli w skrócie V S V S drogo i więcej e, spożywki.
i tanio.
Michał, ja więcej, e, nie, ja pół na pół powiedzmy, no.
To jest sześć kilo zanęty i bezpośrednio w to daję dwa kilo jakiejś gliny. To jest glina Limbruin Feather.
Tak, nie będziemy się bawić z płotkami, więc jest to rzeczka, jaka by nie była.
Wymieszam to, odstawię na chwilę i przeciągnę to wszystko przez sito. Ta glina, myślę, że wypije tą, tą wilgoć w zanęcie, która jest przemoczona. Wpije glina, myślę, że i tak będzie trzeba to domoczyć. No i za chwilę pójdzie fluo.
O, masz, fluo, ja, ja wziąłem też.
Tak.
Tak, i, i, i to fundament, fundament każdego wypadu Michała, tak.
Pójdzie fluo.
Karmel, Marcela.
Tak, i to naprawdę się sprawdza, bo byliśmy już kilka razy i ten karmel jednak, jednak sporo tutaj pomaga na tej wodzie.
Tego, co ja zauważyłem, na drobne ryby to może nie ma znaczenia. Ja tam zawsze mam wcześniej te płotki, ale ty później druga godzina wchodzą grubo, nie?
Tak. I ja mam grubo.
W ten, w ten.
Grubo. Może mniej jest tych ryb, Ale, ale jest grubo. No i co?
Tak, i ty ostatnio też to się sprawdziło. Ja płoteczki drobne, jakiś tam jazik czy bonusik te.
Tak. Ja miałem kilka ryb, ale grubszy.
A ty miałeś bonusa, co ci odszedł pod drugi brzeg.
Zobacz.
O.
I to tak już jest któryś raz. I za chwilę...
A to drapieżnik, nie? Bo odszło, odeszła jakaś...
Zobaczysz, za chwilę powinny być w dnie się pokazać bańki, nie?
O, drapieżnik, widzisz?
Albo coś faktycznie przybiło, boleń może jakiś.
Bo, tak, bo od razu ma, ma malutka ryba odskoczyła. No dobra.
No i dobra, pójdzie w to trochę kastera, robaków dziś niedużo.
O, dalej gania.
Zadipowano mam na słodką kukurydzę. Jeśli się pokażą grubsze liny, gru, grubsze ryby, bo często tak bywa, słodki pelet jeszcze w zalewajce, od wczoraj mi się to moczy. Delikatnie kubkiem będzie można podać. Ale to jest takie wyjście naprawdę, gdzie będzie bardzo fajnie.
Tak, woda. Woda nam nie ciągnie jakoś mega, myślę, że można to nazwać szybkim kanałem.
Tak. Ważne, że, że chociaż trochę płynie. No i dobra.
No i dobra, żeby takiego ręka rybą śmierdziała dzisiaj.
<laughs>
No i...
Sprawdzimy, czy zanęta się nadaje.
No i co, pamiętajcie, zawsze najpierw nie stanowisko przygotowujemy, tylko zanętę i sprawdzamy, jak jest domowilżona.
Tak.
Pa, jaki wariat, czapkę odwrotnie nałożył. Teraz ja, teraz ja, teraz ja.
Nawilżona.
Teraz ja, poka, poka.
Patrz, spadła, nie rozbiła się.
Poka, teraz ja. Teraz będzie mister, majster, żongler. Ja powinienem w cyrku robić, a nie na rybach <laughs> łowić.
O kurra.
Albo tak, albo tak. A! <laughs>
Dobrze klei.
Dobra, na szybko, żeby was nie zanudzać, bo to nie kanał o, nie kanał o cyrku. Idziemy do Jody, zaraz wam pokażę, co on dzisiaj działa. No i już widać, już wi-, już widać, o co tu chodzi.
Czego tam poplątane jest?
A sprawdzimy, jakie ma te. O, bębnowe ma, nie sprawdzimy, jakie ma tarcze. Dzień dobry.
Poplątane jest. Siemano wędkarze Jedi, witamy.
Popa. Ten już nas nęci. Pa. <laughs> Zanęcił.
Dzięki. Dorzucił do mnie, będę sobie miał czym zanęcić. Ha, ha, ha. <laughs> No co, y, rozkładamy się
Obejdę tak może, Jarku.
po, pod słoneczko kręć.
Bo o.
Mm, zacznijmy może od moich kultowych już wędek Fox Royal. Naprawdę, gorąco wszystkim polecam, o ile to jeszcze jest produkowane. Sprzęt perfekt. Dzisiaj będę łowił tak jak zawsze. Nieskomplikowane zestawy, nieskomplikowane łowienie. Yy, spróbuję coś złowić. Jak coś złowię, to będzie następne wejście. Pokażę moje yy, bardzo delikatne zestawy. Może na tą rzekę nie aż tak delikatne, ale jeżeli chcę łowić yy, większe ryby, to, to są bardzo delikatne.
Stabilnie.
Zanęcę kulkami, tylko kulkami i peletem, a rozłożę sobie odległościówkę, spróbuję z pławikiem pojeździć. Jeżeli będą wyniki, zwinę federy, będę łowił tylko na odległościówkę. Jeżeli nie, będę uparcie czekał do, do końca łowienia na coś grubszego. Na grubsze liny, grubsze leszcze, może, może karpik, miejmy nadzieję.
Ciekawe właśnie jak z linami leszczami, ale widać, że gania coś. Co chwilę coś gdzieś się, się ro-, rozbryźnie, woda pogoni. Więc może być ciekawe właśnie z tym spławikiem, że jaziki mogą, nie? Na ten spławik.
Mogą, spróbujemy. Natomiast jeżeli chodzi o drapieżnika, kupiłem Wczoraj nowy spinning sobie zrobiłem przyjemność, dostałem na urodziny, na Dzień Ojca, przepraszam. Kupon taki podarunkowy.
Podarunkowy.
Wczoraj wybraliśmy fajny, fajny spinning Dragona z Michałem. Spróbuję go dzisiaj przećwiczyć w wolnej chwili, przetestować. Uzbroję go takim kołowrotkiem, jaki mam, bo kołowrotek dobry mam kupiony w Polsce do niego. Ale mówię, uzbroję go w to, co mam i spróbuję porzucać, pokazać wam, jak to pracuje. Naprawdę bardzo fajny kijek w rozsądnych pieniążkach.
Tak, na goło, bez kołowrotka trzyma się mega fajnie, mega szybki.
Tak. Szybki.
Fajny kijek, naprawdę.
Szybki, lekki. Tak jak mówię, lubię spinningować, natomiast nigdy nie przykładałem uwagi do tego sprzętu. Wydawało mi się, że spinning to spinning, czym nie rzucę, to, to wyłowię. No niestety, na stare lata przyszło mi się pogodzić z losem i ze zdaniem młodzieży i, i z-, zainwestowałem troszkę. To nie jest mój ostatni kij spinningowy, jaki, jaki nabyłem, ale to spokojnie. Przyjdzie jesień, będziemy wszystko prezentować.
Jarek mówi, że, że idzie za młodzieżą. Ja, szczerze powiedziawszy, też jestem tak do tyłu. Teraz te rzeczy, które wychodzą co miesiąc coś nowego. Nowe, nowe podajniki, nowe jakieś przynęty, pelety, yy, te ekspandery, już są ekspandery jakieś pro, które się same bez pompki namaczają. Także myślę, że klasyka roka zawsze będzie skuteczna, jeżeli w to wierzymy, nie?
Bądźmy w tym wszystkim rozsądni, bo można wydać majątek, można otworzyć swój sklep i mieć wszystko, natomiast to niekoniecznie musi dawać efekt.
Tak. Nie jest gwarancją sukcesu, dokładnie. Trzeba się dopasować nad wodą, co jest, nie?
Oczywiście.
Dobra, nie zanudzamy, łowimy.
Do następnego.
No i my właśnie z Robertem pogruntowaliśmy się. Przygotowaliśmy zanętę, za chwilę nęcimy, a mistrz Joda. Proszę bardzo.
Siema, obiecałem wejście z rybą. Dzisiaj dotrzymałem słowa. Z reguły mi się to nie udaje, ale dzisiaj owszem.
Ale co to ładna ryba.
Tak.
Ale leszczyna czy lin?
Leszczyna.
O, ale tam za, za ten. Albo coś spłoszyłeś, albo...
Tak jak obiecałem. Kto gra grubo, wygrać musi.
Albo co miałeś położone?
Mm, ten, ten pelet cukier.
Piękny lin.
Piękny linek. Ten,
Robek, jest dobrze. Lin.
ten śmierdzący pelet miałem.
Na pelet?
Tak.
Ale śmierdzący to znaczy który?
Ten, co kupiłem ostatnio u Roberta w sklepie. Zaraz pokażemy.
Patrz, jaka historia. Lin zapalniczkę wypluł.
<laughs> Nałogowiec wyczuł u mnie polskie kamele i przyszedł.
Ty jeszcze zobacz z tym.
<laughs>
Gdzie jest Nemo?
Ej, śmiechem żartem, to jest właśnie to, co ludzie robią.
Wyczuł polskie kamele, mówię wam.
Gaz, kurwa, w wodzie.
Nie wiem, skąd ta zapalniczka się wzięła.
No skąd? Wyschnie, będę, będę sobie odpalał.
Ale nie, tu jest poważna sprawa. Zobaczcie, jaki piękny lin. To jest niesamowite. On ma na lekko trzy kilo. Nie mamy go za bardzo jak zważyć, zmierzyć.
Ale wykadruj płetwy piersiowe, jakie ma dziwne.
No coś, coś podwiniętą ma.
Zdeformowane. Co mu nie przeszkadzało urosnąć.
No przepięknie. Jak, jak takie będziemy mieli tyczką dzisiaj, no to będę podskakiwał.
No to będzie zabawa. Jaki ryj?
Porządny.
<laughs>
Nie no, śliczne. Te ryby to, jejku, moje, moje ulubione, jeśli chodzi o taki look. <laughs> Ale to, to nie jeden z naszych widzów.
Prosiaczki nasze kochane.
Właśnie w komentarzach można zaobserwować, że niektórzy wręcz się specjalizują tylko w łowieniu tej ryby.
Mhm.
Czemu się wcale nie dziwię. Pięknie, puszczamy gościa.
Woda.
Nawet jest ktoś ma ten link, łowca lina, czy coś takiego w komentarzach.
To o mnie mowa. <laughs>
Ta, a Wodecki pszczółkę Maję to dla mnie śpiewał. <laughs>
Ale tylko na początku. Potem też we mnie uwierzył.
No i zaczynamy.
Ja już zacząłem.
No, my za chwilę. Co, no wiadomo, że najlepiej jest zacząć od bacha.
Proszę bardzo.
Poszedł, ślicznie.
Przyjdzie jeszcze raz, poznam go po tej płetwie.
No i co tu, Robercie, mieszasz na dzisiaj? Tu widzę got.
Co mieszam? Tak o, tu w wiadrze mam tych dwo, dwóch oto jegomości.
O, tak.
Także to, co mówiliśmy, drogo, tanio. Tanio mnie to nie wyszło. <laughs> E, teraz tak, co tu jeszcze mam? Troszeczkę karmelu dałem, nie tak dużo, ale, ale dałem, bo to jednak.
Ja jakbym mógł, to bym to sypał ta, tyle co zanęty.
No i ten, ten sygnał, co widzieliście, ten lin. Miałem zrobić tak bardziej jałowo i dopiero dopalać ją. Ale jeżeli jest lin i, i wziął, to myślę, że ich, miejmy nadzieję, połapiemy. I taki z pięć lat leżał w szopce, ananasowy atraktor. Więc pachniał mi
I chcesz to dodać do całego?
do zanęty.
Do całej. Nie myślałeś, żeby tylko podać takie kubkiem, takie kulki.
Tak. Nie, cały aromat, żeby się rozłożył.
Całe.
Trzy czwarte butelki poszło.
Aha.
Takiej. I co dalej? No co? Myślę jeszcze co z gliną. Mam dwie argille, jedną ciężką. Myślę co, co zrobić, to jest jeszcze nie przetarte. Także nie wiem jeszcze co zrobię dokładnie. Nie będę mówił, bo nie wiem.
Czyli tobie wyjdzie dziewięć kilo towaru? Mi wyszło osiem.
sześć kilo gliny mam, trzy kilo zanęty.
To ja mam sześć kilo zanęty i dwa kilo gliny.
Czyli no to praktycznie masz, ja mam, jak ja mam trzy i sześć, to mam jeden do dwóch, a ty masz dwa do jednego.
Odwrotne proporcje.
Na, na korzyść zanęty, a ja mam jeden do dwóch na korzyść gliny.
Tak, zanęty. Zobaczymy, co będzie lepiej ten
No i dobra, no co?
działać dzisiaj. No co, bierzemy się, bo mi aż kolana chodzą.
Zobaczymy, no pójdzie. Tak, no.
Ogólnie mieliśmy być dziś na zawodach, o czym wspominaliśmy, ale porobiły się niefajne roszady, klub się podzielił.
I po prostu też postanowiliśmy, że dołączymy do tej...
Nie będziemy opowiadać, bo to taka nieprzyjemna sytuacja, nie aż tragiczna, ale nieprzyjemna.
Tak, a dołączyliśmy do tej grupy, która odchodzi z klubu. Razem z nami odeszło osiem osób.
Dokładnie.
I tak, nie, nie, nie fajnie się tam niektórzy ludzie zachowali.
Zasady są zasadami, jakby nie było, zasady są zasadami.
No i cóż, klubów jest wiele, od nowego sezonu dołączamy do nowego, już wstępnie tam rozmawialiśmy z pewnymi ludźmi.
Niektórych wędkarstwo cieszy i, i ma do nie, ma, mamy do siebie szacunek i na zawodach i tak dalej, i, i na spokojnym łowieniu, a niektórym przez, przez wypad na ryby w dziesięć piętnaście osób odwala troszeczkę soduwa i, i zaczyna się, zaczynają się cyrki i nieprzyjemności.
I dystans przede wszystkim. Dokładnie. Ale, ale nie o tym mowa. Przed chwilą nawet miałem telefon.
Tak.
Michael, kurczę, zawody, gdzie jesteście? Sorry, nie da rady. Okej, bierzemy się za wędkowanie, bo aż, bo aż mnie nosi.
Trzeba dbać o dobre imię, nie?
Dokładnie. Zaczynamy łowić.
Haudu bedank toi toi.
<laughs> Zobaczcie, co z tego wyszło. Ta zanęta tak spuchła z sześciu kilo zanęty i z dwóch kilo gliny zrobił się pełny kocioł, pełne wiadro. Około dwudziestu litrów wyszło towaru. Każda kulka to jest około jeden litr towaru. Zostawiłem to na donęcenie jakieś około sześciu, może siedmiu litrów. Na początek dziewięć takich tęgich kul. Nie ma tu za dużo towaru, zrezygnowałem z białych robaków, jest dosłownie setka. Ba-, wa-, wabi nam tu zawsze tutaj te, te małe bobki, których nie chcemy łowić. Więc jest tylko trochę kastera, kukurydza. Co? Start zawodów?
Co?
Nęcimy? Nęcimy!
Nie. Ua, dobrze. Dobrze. Dobrze.
Dobrze.
To się okaże na końcu, czy dobrze. Czy źle. Dobrze. Dobrze, popatrz, jak rasowy te Grand Prix.
Bój się dzisiaj.
Wędkarz Grand Prix. Popatrz. E, dobry jest.
Chciałbyś tak umieć, co?
Dobry jest. On chyba ma swój kanał na YouTube.
Luf. Znęcenie wstępne jak poszło jak nigdy. Bardzo jestem z siebie za do... bardzo dobra robota.
Ja z ciebie też.
Muszę tylko skrócić zestaw i dołożyć jeszcze dwie, trzy kuleczki kubkiem i, i będę młócił znowu dupę temu. Kolej.
No to akcja. Nęcę teraz ja. jedenaście kulek. Pierwszy raz stosuję patent, który podparty, podpatrzyłem u pana Artura Kocikowskiego z Robinsona. Karmel. Otoczka w karmelu. Nic, próbujemy. jedenaście kulek. Próbujemy nie schrzanić.
No, teraz mogę powiedzieć, bo to było nęcenie te. E, jak to się... Jakie? Dywanowe. <laughs> Nie wyszło mi punktowe, to mogę powiedzieć, że to było dywanowe. Dobra, jedziemy.
Jak na loty w Wietnamie. Bójcie się ryby, a ja wracam do swoich federów. Do następnego wejścia.
I łowimy od jakiejś pół godziny. I ja praktycznie nie miałem przyjazdu bez brania. Łowimy tego typu ryby. Są płocie, są piękne wzdręgi, małe leszcze, ukleje się trafiają z opadu. Jest, jest naprawdę pięknie. Zobaczcie, jaka płoć. Prze, przepiękne łowienie mamy dziś.
Chyba ty.
Ta płoć ma trzydzieści cztery, prawie trzydzieści pięć centymetrów. Super jest. Łowiłem na jednego robaka, łowiłem mniejsze te płocie, założyłem w tej chwili dwa. I jest odpowiedź w postaci takiej ryby. Śliczna. I pierwszy raz na lingę mam ryby prosto w kulach. Zawsze łowiłem gdzieś na wymyciu, gdzieś musiałem tych ryb szukać. Ale to chyba jest to, że to wstępne grube nęcenie wyszło mi naprawdę świetnie dziś. I te ryby są skoncentrowane po prostu w żarciu. Nie są, nie są rozmyte, nie są, nie są rozbabrane po wodzie. Ty, tyle na początek z takich spostrzeżeń i wniosków. Tak, bardzo fajnie, bo się skręcałem coraz większe ryby. Przepiąłem się z gumy zero siedem na jeden zero. Jest kolejna piękna płoć. Czy co to jest, leszcz? Czy co to? Czy rozpiór?
Nie wiem, patrzę w kamerę.
Kurna, patrz. Co to jest?
Jak wojuję.
Może rekordowe płocie, nie?
Nie, chyba...
Jest to gatunek z tych walecznych.
Chyba leszcz. Ale bije w dno.
Chyba nie.
Nie wiem, nie wiem co to za ryba.
Nie, jednak leszcz.
Czy krąp taki duży.
O, spadła, poszła.
Kurwa spadł, to był krąp taki. Ale amatorka, mogłem go dawno mieć w podbieraku, no ale i tak bywa. Piękny kr...
Ale dla pocieszenia moja płotka właśnie też wpadła.
Piękny krąp. No nic, ale są ryby cały czas się wkręcają, mówimy dalej. Donęciliśmy grubo. Jest druga fajna rybka u Roberta.
Jazik.
Jazik. Ale kurra przepłynęło stado niedowładów kajakami zaraz po donęceniu. No bo to jak to nazwać, czy rondo se zrobili, kurra kołotyczek.
Nie no, bo to, wiesz, ja ogólnie wychodzę z założenia, że no pływać też tu mogą, bo tu są...
No, no tak, ale zobacz co, co, co nam zrobili, no kurra to...
E... O, przypon mi spadł. Z tym, że no, jeżeli już pływają, a widzą, że wędki są, to się szanujemy, nie?
No.
Delikatnie, cicho przepływamy obok wędkarzy. Ale nie, no muszą zajebać płetwą, e, przepraszam, uderzyć płetwą w wodę, żeby drugiego ochlapać, nie?
Tak, jeszcze sobie, jeszcze sobie nakręcać, kurczę.
Jak chcę, to ja go ochlapię, ja tam wejdę, wywrócę go i będzie mokry, nie?
Po pierwszej rewelacyjnej godzinie w tej chwili przypadkowe ryby, masa śrutu weszła.
Tak, Do, dokładnie.
Ciężko jest cokolwiek zdziałać. No ale donęciliśmy grubo, uspokoił się chwilę, mam nadzieję, że będzie dobrze.
Bardzo ciężka ogólnie rzeka, no nie ukrywajmy, który raz już jesteśmy, mamy początek super i nagle ta ryba gaśnie.
Tak.
Myślimy, no dobra, za mało robactwa, za mało zanęty.
No już kombinujemy na
Raz próbujemy tak, tak, siak, owak.
wszelkie sposoby.
Tak, coś jest, nie wiem, nie tak, nie wiem.
Czegoś nie wiemy po prostu chyba.
Czegoś tak. Czegoś nie umiem.
<laughs> Ostatnia ryba, już zaczęliśmy się składać.
Ani rolek, ani podbieraka.
Bo naprawdę bieda. To okoń nie. Co to?
Chyba płotka. O. Ja wiem jak wyciągnąć. Masz ten? Nie, jazik.
Poskładałem na klatę go dałem.
Bez, notyczkę bez rolek i bez podbieraka.
No ale jaź jest.
Ale zażer.
To jest jaź.
Jazie. Jaź.
Ty, żeby się nim nie łyknął, kurna. <laughs> Ale przecież po zawodach było.
Nie było sygnału.
Nie liczy się.
Ha?
No fajne, no nie mogły się ustawić i jakoś regularnie brać?
Mhm.
Mogły czy nie?
Mhm.
<laughs>
Wiecie co? Ten lin dał mi sygnał i ja dodam tego ananasa.
Ananasa, ta.
<laughs> Ananasie po... Tak. Wygram.
Klas, dobra.
Wygram.
No koniec zawodów.
Dzisiaj wyniki będą trochę wyższe niż ostatnio.
Rozwijacie się.
Tak.
Cześć, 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 cześć.
Jeszcze, jeszcze bobek.
Waga, stop.
Tak, zobacz.
Waga, nie starowałeś. Aha, no dobra.
Kilka, kilka pięknych wzdręg. Ja wzdręg nie miałem w ogóle.
A wiecie, wiecie czego on pierwszemu kazał mi wa ważyć? Bo mu siatka namoknie, będzie miał więcej.
Aha. Potrąci się.
Nie chcę być. Co?
Wypadła wzdręga, wypadła.
Skoczyła.
Jest. Ile jest? Nie patrzę.
dwa osiemset pięćdziesiąt pięć.
dwa osiemset pięćdziesiąt pięć.
Zgadł.
Aha, aha.
Takie rybki. Co największe miałeś tego jazia?
Największy jazik, nie? I to na, na sam koniec.
No ale fajnie, coś się działo. Pierwsza godzina była rewelacyjna. Druga od przypadku do przypadku coś się, coś się zadziało. Potem tylko bobki, uklejki, na sam koniec to już w ogóle nic nie chciało brać.
No. Nie no. Ciężko jest.
No ale pokaż pustą siatkę, żeby nie było. No. Widać, widać.
Czekaj, czekaj, wyczepię z wody, wysuszę.
Wytrze.
Dobra. Nie no poważnie, po, po tym co widziałem jak łowiłem, to mam trzy i pół kilo. Chyba, że, chyba, że nie mam tyle, to mam więcej.
A. O, trzepią się jak cztery. Do góry, do góry, do góry.
Może by... O.
Uuu, cztery siedemset.
cztery siedemset?
<laughs> Uwaga, nie patrzę. Nie no, muszę.
cztery trzy dziewięćset osiemdziesiąt.
Tak.
Prawie cztery.
Czekaj. A już się zablokowała. <laughs> Ale ta płoć.
Zobacz, tu jest nie jedna.
Te jaziki dwa.
I jaziki, no.
Ta płotka, o.
Ale ta jest prześliczna, leszczyk się trafił.
No.
Szkoda tego krąpia, co mi spadł, bo był też naprawdę śliczny. No coś się działo.
To byś miał cztery już bite. No i... i co, no. <laughs> Przegrałem.
Jakbym zważył tego lina, to bym był trzeci.
<laughs>
<laughs> No, tak by mogło być. No i co?
Jakbyś zważył tego lina, to mógłbyś być drugi.
Kasa.
Ale ci kleją ręce. Fuj, on leszcze łapał, nie liczy się. Leszcze się nie liczą do was.
No wiesz.
Przelicz. Zgadza się?
Dyszka. Gratuluję walki wyrównanej.
Podrobione.
Se kupię aperitiwa dzisiaj, albo dwa się zabawi przy sobocie.
Napij się za moje. Wkładam, będę łowił.
No nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. Zrobiłem wam otwarcie, toście połapali.
Kończymy łowienie. Fajnie było, plecy bolą. I z takich ważniejszych ogłoszeń. Zapraszam wszystkich na grupę, bo za chwilę będzie się działo. Organizujemy wspólnie z firmą POLSPING mały konkurs. Będzie do wygrania kilka fajnych przynęt. Więc grupowiczów proszę o uwagę, a kto jeszcze nie jest u nas na grupie, serdecznie zapraszamy.
Także klikajcie, lajkujcie, udostępniajcie. Piszcie, że będzie konkurs.
Tak, będzie. Uuu, będzie.
Im, wie, im więcej ludzi, tym więcej łapek. I no co, no i większa, że tak powiem, każdy ma szansę na wygranie. Także na pewno będą fajne przynęty.
Tak. Na tygodniu myślę, że, że postara, uda mi się to ogarnąć i, i wszystko będzie wiadomo co i jak. A za dziś dziękujemy, że byliście do końca.
Jeszcze, jeszcze. W ramach y, anonsu przypominamy, radzimy. Yy, chciałem ogłosić znowu. Kiedyś już raz ogłaszałem, że pokój wynajmuję, <laughs> ale nie było odzewu. Spróbuję jeszcze raz. Dzisiaj bardziej wędkarsko i rybnie ogłoszę. Mam do oddania w dobre ręce, a raczej w dobre jakieś oczko wodne, sześć kolorowych karasi. Kupiłem kiedyś do akwarium i niestety przerosły.
Tak.
Muszę coś z nimi zrobić.
A drogie są.
Do kanału, do kanału nie chcę wypuszczać, bo szczupaki zjedzą w piętnaście minut.
Są naprawdę śliczne.
A komuś do oczka chętnie oddam. Zupełnie za gratis. Wystarczy tylko do mnie przyjechać i odebrać. Chętni niech się zgłaszają. Na grupie jestem codziennie.
Dorzucimy jeszcze jakieś naklejki.
E, tylko przypomnijmy wędkarzom, że to nie jest żywiec, żebyście nie przyjeżdżali po żywca.
<laughs> Tak.
To ma pływać w akwarium, ma być te fo e, fotozwrotne, <laughs> że pływają w akwarium.
Tak jest. W oczku. Wszystko jedno.
Dziękuj, dziękujemy za dziś. Dzięki, że byliście do końca. Łapa w górę. Pozdro, do następnego. Brań niech będzie z wami.
Nara.